Dzień dobry, dzień dobry.
Oglądałaś wczorajsze spotkanie Polaków?
Jakie spotkanie?
A program specjalny w T V N dwadzieścia cztery.
<laughs> Oczywiście, że oglądałam. <laughs> Tak.
I jak nastrój?
Ym, dość dobrze. Ja bardzo, ja jestem psychofanką <laughs> polskiej reprezentacji.
Optymistka, cudownie. Te, te... Tak właśnie uwielbiamy. Marta Klos na początek i najnowsze informacje. Polecam.
Zapraszam. Była szansa na zwycięstwo z Meksykiem, skończyło się na bezbramkowym remisie. Karnego nie wykorzystał Robert Lewandowski. Za nami pierwszy mecz biało-czerwonych na mundialu w Katarze. Czuję, że jako obecna liderka tenisa na świecie nie mogę przemilczeć pewnych spraw, tak napisała Iga Świątek, reagując na informacje na temat prezesa Polskiego Związku Tenisowego. Głos w tej sprawie zabrał też Hubert Hurkacz. Pierwsze informacje o Mirosławie Skrzypczyńskim opublikował onet kropka p l. Prezes miał stosować przemoc, a także molestował i napastował. Pierwsza pod nazwiskiem powiedziała o tym w wywiadzie dla Onetu. Posłanka Lewicy Katarzyna Kotula także w kropce nad i opowiedziała, jak przed laty była napastowana seksualnie przez Skrzypczyńskiego właśnie, wtedy jej trenera. A sam prezes tym oskarżeniom zaprzecza. Ministerstwo Sportu przyznaje, że nie ma kontroli nad związkiem.
Klos, bardzo dziękuję.
I ja dziękuję.
Czekamy na kolejne oczywiście. I my teraz y, znowu o tym, o czym ty mówiłaś na początku, czyli polska reprezentacja, która wczoraj w pierwszym spotkaniu z Meksykiem starła się. Remis, proszę państwa, bezbramkowy remis, ogromny głód, jeżeli chodzi o tego y, karnego, no ale tak bywa. To stadion dziewięćset siedemdziesiąt cztery, który powstał z kontenerów, który zresztą niedługo przetrwa, bo tylko sześć spotkań, potem zostanie rozebrany. Jeszcze raz Polacy będą w tym miejscu grali. Jedyny stadion bez klimatyzacji, jeżeli to może cokolwiek tłumaczyć, może, może to jest ten powód, dla którego poszło tak, jak poszło.
Może było za ciepło, dokładnie tak.
W każdym razie, jeszcze raz to spotkanie przypomina Państwu Bartłomiej Ślak. Marta Klos z nami, jej ulubiony temat na początek serwisu, czyli więcej o polskiej kadrze.
Dokładnie tak. Zapraszam. Remis na początek mundialu w Katarze. Reprezentacja Polski dzieli się punktami z Meksykiem. Po meczu pozostaje niedosyt, bo karnego nie wykorzystał Robert Lewandowski. A mecz Polska-Meksyk oglądali kibice z całej Polski. W wielu pubach powstawały strefy kibica, między innymi w Gdańsku. No i oczywiście szczególnym przeżyciem była chwila, gdy Robert Lewandowski podchodził do jedenastki.
Być może to nawet delikatnie powiedziane, na linii Cristiano Ronaldo Manchester United została zakończona. No to teraz będzie jakaś bomba kolejna na pewno, jeżeli o niego chodzi.
Fascynująca ta piłka.
To prawda. No to zostajemy przy niej i podajemy, będzie podanie do jedynego takiego, my wczoraj nazywaliśmy Pawła i uważam, że to słuszne, najlepszego napastnika w naszej kadrze T V N dwadzieścia cztery. Paweł Łukasik. Dzień dobry, Pawle. Witamy. Ja...
Zielonej Górze, tutaj cztery stopnie.
Magda Adamowicz z tymi informacjami jeszcze wróci oczywiście, więc zapowiadamy śnieg. Do zobaczenia, Magda, dzięki.
Dziękuję, do zobaczenia.
Marta Klos z najnowszymi informacjami. Jest godzina siódma. Zapraszamy.
Była szansa na zwycięstwo z Meksykiem, skończyło się bezbramkowym remisem. Karnego nie wykorzystał Robert Lewandowski. Za nami pierwszy mecz biało-czerwonych.
Nam się podoba, a państwu?
Pewnie. W takim amerykańskim stylu.
Tak, tak, taki, taki właśnie. Na koniec tego serwisu. Dzięki wielkie. Marta Klos wróci o godzinie ósmej, wtedy najważniejsze informacje.
Ja dziękuję.
Zaraz Agata Adamek, która powie o tym, kto będzie jej gościem i czego ta dyskusja będzie dotyczyła, ale wcześniej o pogodzie. Dla tych, którzy szczęśliwie może dopiero teraz się obudzili, to dzień dobry, witamy. Plany teraz na najnowsze informacje, które już za cztery sekundy od Marty Klos. Ja bardzo dziękuję, do zobaczenia w strefie kibica, tu obok, w studio, a tutaj czeka prawie as już strefy kibica, doskonale sobie radzący, podobno Robert Kanteraj.
Zapraszam. W stanie Virginia zabici i ranni po ataku uzbrojonego napastnika w supermarkecie w mieście Chesapeake. Zginąć tam mogło do dziesięciu osób, ale ile dokładnie i w jakich okolicznościach tych danych policja jeszcze nie przekazała. To jest kolejna po sobotniej tragedii w Colorado Springs strzelanina za oceanem w ciągu zaledwie... Szukamy, szukamy oczywiście.
No, szukamy, szukamy i będzie za chwilę okazja, żeby szukać dalej i głębiej.
Tak jest.
Kolejne mecze przed nami. My, a co Argentyna ma powiedzieć, moja droga? Dzień dobry, witam Państwa. Cztery minuty po godzinie ósmej i już za chwilę pójdziemy za ciosem i połączymy się z Pawłem Łukasikiem, który jest na miejscu w Katarze, ale najpierw sprawdzimy, czym oddychamy dziś. Przed nami raport smogowy. Minęła już godzina dziewiąta, przed nami kolejny serwis, w studiu Marta Klos.
Zapraszam. Najważniejsi polscy, polscy tenisiści reagują na zarzuty pod adresem prezesa Polskiego Związku Tenisowego Mirosława Skrzypczyńskiego. Oczekiwanie wyjaśnienia sprawy wyraziła w mediach społecznościowych Iga Świątek, podobnie jak Hubert Hurkacz, który dodał, że wspiera wszystkie ofiary przemocy. To jest ich odpowiedź na doniesienia portalu onet kropka p l, który ujawnił sprawę i słowa posłanki Katarzyny Kotuli, która w Onecie i w T V N dwadzieścia cztery jako pierwsza pod nazwiskiem opowiedziała o molestowaniu seksualnym, którego miał się dopuszczać prezes tenisowego związku. Sam związek deklaruje, że sprawę bada. To wszystko teraz.
Dziękuję bardzo.
I ja bardzo dziękuję.
Marta Klos. Już za chwilę strefa kibica, Joanna Kryńska czeka obok, ale najpierw krótka prognoza pogody. Punktualnie, co do sekundy. Teraz minęła dziewiąta trzydzieści, Marta Klos, przed nami serwis.
Zapraszam. Kolejne oskarżenia wobec prezesa Polskiego Związku Tenisowego Mirosława Skrzypczyńskiego, tym razem ze strony pracownicy hotelu w Kozerkach pod Warszawą, w którym to Skrzypczyński nocował przy okazji otwarcia Centrum Tenisowego i Memoriału Marii i Lecha Kaczyńskich. Przypomnijmy, że portal onet kropka p l opisał, jak Skrzypczyński miał stosować przemoc, a także molestować seksualnie. Prezes P Z T groził dziennikarzom pozwem i domagał się nazwisk, a pierwsza na rozmowę z Onetem, a później T V N dwadzieścia cztery Zdecydowała się posłanka Lewicy Katarzyna Kotula, której Skrzypczyński był przed laty trenerem. Opowiedziała, jak ten ją molestował seksualnie, gdy była nastolatką. Z kolei pracownica hotelu w Kozerkach, Ewa Ciszek, opowiedziała, jak...
Dziękuję bardzo. To był serwis.
I ja bardzo dziękuję.
Marta Klos przygotowywała dziś serwisy dla Państwa. My przenosimy się do Sulejówka.